Witajcie kochani, rozpoczynamy nowy tydzień 15 grudnia 2025. Jaka energia? Poniedziałek. Co ze świata zwierząt? O wow, moi kochani, cudowna, piękna karta związkowa, uczuciowa, miłosna, wydry. Wydra, która mówi: nigdy nie jesteś sam, nigdy nie jesteś sama. 65, mistrzowska jedenastka, no cudowne. Te wydry tuląc się tworzą serduszko, widzicie? Takie szamańskie, piękne wydry. A jeszcze wcześniej dla siebie wylosowałam z takiej talii księżycologii Jasmin Boland. O, z takiej wylosowałam też taką uczuciową, piękną energię. To jest znów księżyca w wadze, czyli rozpoczyna się nowy cykl uczuciowy. Kochani, to jest też taka miłość własna, miłość do siebie. O, też różowy kolor pasuje. Ale też w relacjach się ociepli i będzie porozumienie, komunikacja. To jest bardzo dobry zwiastun. Jest takie ocieplenie i może dlatego nie ma śniegu i nie ma zimy. Jest takie ocieplenie w sercach, że aż cieplej na zewnątrz. Słuchajcie, kochani. No lecimy do tych wyderek. Przeczytam wam, co tutaj wydra chce ciekawego nam powiedzieć. Ale cudownie. Moi kochani, 65. Już idziemy. Czytanka. Przesłanie od wydry. Wydry dbają o siebie nawzajem <clears throat> i niczym prawdziwi przyjaciele wyrażają swoje uczucia poprzez dotyk. Takie gesty jak uścisk czy trzymanie za rękę upewniają nas, <clears throat> że tak naprawdę nigdy nie jesteśmy sami i że zawsze ktoś się o ciebie troszczy. Duch wydry przypomina, byś doświadczał, doświadczała, wyrażał i wyrażała przyjaźń namacalnie. Dosłownie. Sposób. Do komunikacji wykorzystuj swój głos, mimikę, gesty i czyny, pozwalając, by twoja miłość wyrażała się nie tylko poprzez słowa. Wydra mówi, że liczy się obecność, zatem bądź w pełni obecny, bądź w pełni obecna. Spędzając czas z tymi, na których ci zależy, pomagając im poczuć miłość i uznanie, jakie do nich żywisz. Nadszedł czas na radosną celebrację miłości obecnej w twoim życiu pod postacią przyjaźni.
Uściskaj kogoś, dotknij jego ręki, jej ręki lub po prostu spójrz tej osobie w oczy, mówiąc: zależy mi na tobie, zależy mi na tobie. Jesteś dla mnie ważny, jesteś dla mnie ważna. Znajdź czas na przyjaźń. Wydra obiecuje, że gdy tylko zwrócisz się ku innym, przypomnisz sobie, że i ty jesteś kochana, kochany i ważna i ważny dla wielu osób. Nigdy nie jesteś sam, nigdy nie jesteś sama i jesteś zawsze kochana, jesteś zawsze kochany, zawsze. I to nie tylko chodzi o przyjaźń w takich relacjach, gdzie mamy przyjaciół. To też chodzi o związki. To też chodzi o to, żeby się przyjaźnić w relacjach bliskich, intymnych, żeby po prostu pogłębić tą więź, bo można być tylko w roli partner, partnerka, mąż, żona, dziewczyna, moja dziewczyna, mój chłopak, ale zaprzyjaźnijcie się ze sobą, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Nigdy nie jest za późno, nawet po latach. Wszystkiego dobrego, kochani. Dbajcie o siebie, oczywiście, jak zawsze. I do zobaczenia jutro. Pa, pa. Dobrego poniedziałku.